Spotykamy się już po raz ostatni na nabożeństwie Gorzkich Żali w tym roku. Ze świętym Markiem byliśmy świadkami śmierci i męki Jezusa Chrystusa. Byliśmy świadkami, w jaki sposób zło opanowało Jezusa i Jego świat. Bo Jezus, ta najświętsza dobroć, przyszedł na świat jako ten, który był tylko dobrocią, tylko świętością, był tylko miłością, tylko Bogiem, a więc nic złego w nim nie było. Mógł ukazać tylko dobro, ale Jezus chciał ukazać człowiekowi całe życie, cały świat. Chciał ukazać, że oprócz dobra na świecie, oprócz Boga jest również zło, jest również grzech, jest również szatan. Oczywiście Jezus nie mógł pokazać zła na sobie, skoro był dobrocią, był Bogiem, to tylko mógł ukazywać dobroć. Mógł ukazywać tylko Boga, mógł ukazywać tylko miłość. Natomiast zło ukazywał wtedy, kiedy dopuszczał na siebie postępowanie złego, a więc dopuszczał, by zły wyrządzał mu krzywdę, by przede wszystkim zło również i jego dotknęło. W jaki sposób Chrystus to uczynił? Mianowicie stał się człowiekiem. Bo gdyby był Bogiem tylko, no to zły by wiedział, że jest Bogiem. I zły nawet przed Bogiem klęka. Szatan nawet Bogu oddaje cześć. Nigdy nie podejdzie do Boga, aby go kusić, bo wie, że Bóg zawsze zwycięża, że Bóg jest zawsze mocny i silny, że jest tylko miłością, a miłości nie da się pokonać. W żaden sposób. Boga nie da się pokonać. Dlatego szatan dopiero wtedy próbował pokonywać Boga, jeżeli stał się człowiekiem. Jeżeli Bóg ukrył się pod postacią ludzką, dopiero wtedy szatan przystąpił do Jezusa. I byliśmy świadkami, w jaki sposób to zło się rozszerzało, w jaki sposób to zło atakowało Jezusa Chrystusa. Zaczęło się od tego jednego, jedynego człowieka, od Judasza.
A potem cały Sanhedryn, a potem już cała rada starszyzna żydowska, a potem już wszyscy inni ludzie w Jerozolimie, a potem już każdy człowiek był przeciw Jezusowi. Nawet dzisiaj usłyszymy w opisie męki Jezusa Chrystusa, którą będziemy czytali podczas mszy świętej, że wszyscy krzyczeli: precz, precz z nim, ukrzyżuj go. Tak działa zły. Wciąga coraz więcej osób w swoje zło. Wciąga coraz więcej osób w to, by wyrządzali krzywdę tym, którzy chcą dobra. I wreszcie Jezus Chrystus zostaje zupełnie sam. Na krzyżu zostaje zupełnie sam. Tak opisuje to święty Marek. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi, lama sabachthani, to znaczy Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy ze stojących obok słysząc to mówili: patrz, woła Eliasza. Ktoś pobiegł i napełniwszy gąbkę octem, włożył na trzcinę i dawał mu pić, mówiąc: poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża. Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Widzimy, że zło potrafi do takiego stopnia doprowadzić każdego, że już człowiekowi wydaje się, że Bóg go opuścił. Tak człowiekowi się wydaje. Tak wydawałoby się, że Jezus Chrystus zareagował. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Ale tu w tej sytuacji Jezus Chrystus zawsze pokazuje nam, jak postąpić i co zrobić, żeby pokonać zło. Nawet w takich momentach, kiedy wydaje się, że nam zły nas tak opanował, że zło tak nas opanowało, że wydaje się, że już Boga nie ma, że Boga nie ma, wtedy Jezus co? Daje przykład, co robić. Mianowicie nie narzekać, że Boga nie ma. Jezus co robi? Jezus modli się słowami psalmu. Tak jak Żyd się modlił wtedy, tak jak Żydzi się modlili słowami psalmu, również Jezus odmawia ten psalm, rozpoczyna ten psalm, a ten psalm rozpoczyna się tymi słowami: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? I potem dalej w psalmie psalmista wychwala Pana Boga za Jego dobroć, za Jego miłość, za Jego wielkość. A więc Chrystus rozpoczyna ten psalm, aby podkreślić, jak mocno w tym momencie kocha Boga, jak pamięta o Panu Bogu. Można powiedzieć, że Jezus ukazuje nam, co robić, kiedy znajdziemy się w takiej sytuacji, najtrudniejszej, najboleśniejszej, gdzie nam się wydaje, że już Boga nie ma, to właśnie wtedy Boga prosić, Boga się modlić. Jezus nie zwątpił, bo gdyby Jezus zwątpił, to by złorzeczył, to by przeklinał Pana Boga. A Jezus nie przeklina, nie złorzeczy, tylko Jezus modli się do Pana Boga. Odmawia ten psalm o wielkości Boga, o wielkiej Jego miłości, o tym, że Bóg miłuje, kocha i wybawia każdego z największego nieszczęścia. I kiedy Jezus umarł na krzyżu, wtedy dokonało się, można powiedzieć, objawiona została największa tajemnica człowiekowi. Czytamy tak w Ewangelii Świętego Marka. Zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw, widząc, że w ten sposób oddał ducha, rzekł: prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Ewangelia wyraźnie mówi, że co się stało. Zasłona przybytku rozdarła się na dwoje. A więc to miejsce najświętsze, gdzie mógł wchodzić tylko arcykapłan, gdzie mógł wchodzić tylko Kajfasz. Co się dzieje? Zasłona tego miejsca zostaje rozdarta. A więc to miejsce najświętsze dla Żydów, najświętsze, gdzie mógł tylko arcykapłan wchodzić i to raz na miesiąc, czy raz na tydzień, już teraz nie wiem, ale kiedy tam wchodził arcykapłan, jeden, jedyny raz spotykał się z Bogiem. Tylko on mógł spotykać się z Bogiem. A tutaj przy śmierci Jezusa Chrystusa ta zasłona się rozdarła. A więc to miejsce najświętsze Dostępne teraz jest do każdego. Nie tylko dla arcykapłana. To miejsce, gdzie Bóg przebywa, nie jest tylko dla jednego, jedynego Kajfasza. To miejsce jest już dla każdego człowieka. A nawet można powiedzieć, to miejsce już straciło na wartości. To miejsce już nie jest miejscem świętym. Tam już nie ma Boga. A gdzie jest Bóg? Bóg teraz jest na Golgocie. Bóg teraz jest na krzyżu. Tam jest miejsce święte. Krzyż, Golgota jest miejsce najświętsze. To jest miejsce ofiarowania, a więc to jest miejsce obecności Pana Boga. To jest miejsce, gdzie Bóg przemawia do człowieka, gdzie Bóg zbawia człowieka, gdzie Bóg kontaktuje się z człowiekiem. To jest jedyne teraz miejsce. Tam to jest przekreślone. Dlatego nie dziwimy się, że nawet arka przepadła. To w tym miejscu najświętszym była arka. A więc była znak obecności Pana Boga. To przepadło. Tego nie ma. Zostało zniszczone. Już 2000 lat szukają i nie mogą tego odnaleźć. Nie ma. Bo teraz miejscem świętym, miejscem obecności Boga jest Golgota. A więc miejsce, gdzie Jezus umiera jako jedyny kapłan. Jezus jest jedynym kapłanem. Już nie Kajfasze, nie Annasze, ale w tej chwili nawet nie papież, nie biskup, nie ksiądz, tylko Jezus Chrystus jest jedynym i najwyższym kapłanem. On na Golgocie oddaje za nas swoje życie, a więc On jest najświętszy. On za nas się ofiarował. On nam otworzył niebo. Ta zasłona przybytku się otwarła, można powiedzieć, otwarło się niebo dla człowieka. Bóg jest bliski teraz dla każdego z nas. A więc w ten sposób zaznaczył Jezus Chrystus swoją śmiercią, swoim tym znakiem zaznaczył, kim naprawdę jest dla człowieka, albo co wydarzyło się dla człowieka wierzącego. Zasłona przybytku rozdarła się. Miejsce najświętsze to Golgota, to krzyż, a obecnie to ołtarz, na którym Jezus Chrystus, tak jak na Golgocie, oddaje swoje życie jako jedyny i najwyższy kapłan, jako jedyna i najświętsza ofiara za nasze grzechy i za nasze zbawienie. I wreszcie, jak tam słyszeliśmy, nie tylko zasłona, a więc nie tylko dowiedzieli się ci wierzący, co się stało, Może tylko Kajfasz zrozumiał, co się stało, a może i nie zrozumiał, że już miejsce święte to jest Golgota, ale również i poganie zrozumieli. Żołnierz, setnik, który miał dopilnować śmierci Jezusa Chrystusa, miał dopilnować, żeby Jezus umarł, żeby Jezus po prostu skonał na krzyżu. Miał dopilnować. I kiedy on pilnował tego wydarzenia, można powiedzieć, miał być świadkiem śmierci Jezusa Chrystusa. To czego jest świadkiem? Świadkiem obecności Boga na krzyżu. On jest świadkiem. I on zaznacza, jak słyszeliśmy to w tym tekście, prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Moglibyśmy powiedzieć proroctwo. Poganin, a uwierzył, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I to podkreśla. I to mówi sam. Nawet nie wiem, czy wie, co mówi, czy nie wie, ale wypowiada proroctwo. Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. A więc moglibyśmy tak zauważyć, że właściwie tych złych ludzi, którzy byli przeciwko Jezusowi, było bardzo wielu w Jerozolimie. Moglibyśmy powiedzieć, prawie wszyscy byli już zbuntowani przeciwko Jezusowi, namówieni. Ale przecież były również i dobre osoby. Były i dobre osoby. Były może i osoby wierzące. Byli przecież uczniowie Jezusa. Uciekli wprawdzie, ale przecież nie byli źli. Nie chcieli zamordować wszyscy Chrystusa. Nie byli przeciwko Jezusowi. Nie wszystko zło opanowało całą Jerozolimę. Dlatego czytamy w Ewangelii, były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka, między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa i Salome. Kiedy przebywał w Galilei, one towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. A więc były osoby, które kochały Jezusa, które, można powiedzieć, chciały bronić Jezusa. Ale wiadomo, że dobre osoby nie będą walczyć. Nie będą walczyć, bo dobro nie chwyta za miecz. Nawet jak któryś ze sług Jezusa Chrystusa, bodajże Piotr, chwycił za miecz, odciął nawet ucho temu słudze, żołnierzowi, odciął ucho, to wtedy Jezus mówi: schowaj. Nie wolno. Dobro nie walczy.
Dobro czeka z boku. Dobro czeka na okazję, żeby pomóc, na okazję, żeby przyjść z pomocą, na okazję, żeby może wyleczyć, na okazję, żeby obdarzyć miłością i dobrocią. Czeka na okazję, żeby ukazać dobry czyn. To jest dobro. Dobry człowiek, dobrzy ludzie. A więc ci dobrzy ludzie, którzy tam byli w Jerozolimie, czekali. Jak słyszeliśmy te niewiasty, z daleka przyglądały się, z daleka czekały, w jaki sposób pomóc, w jaki sposób przyjść Jezusowi z pomocą. I wreszcie czytamy w Ewangelii Świętego Marka. Pod wieczór już, ponieważ było przygotowanie, czyli dzień przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, poważny członek Rady, który również wyczekiwał Królestwa Bożego. Śmiało udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i pytał go, czy już dawno umarł. Upewniony przez setnika podarował ciało Józefowi. Ten kupił płótno, zdjął Jezusa z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył kamień, a Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go położono. A więc widzimy, to dobre kobiety były z daleka, przyglądały się, ale Józef z Arymatei okazał się najodważniejszy. Przecież Jezus Chrystus był skazańcem politycznym, nie tylko już religijnym, ale jeżeli Piłat wydał wyrok śmierci, to znaczy, że jest politycznym skazańcem. To znaczy, że był przeciwko rządowi obecnemu, wtedy ówczesnemu rządowi. Był przeciwko okupantowi, przeciwko Rzymianom, a więc jako polityczny to nie należało się do niego przyznawać. Należało go, bo można było mieć kłopoty, bo można było ulec nieszczęśliwemu wypadkowi nawet, albo wyrokowi. Bo jeżeli pomaga się politycznemu skazańcowi, no to też się jest winnym. Jezus Chrystus w tym wypadku był traktowany jako religijny buntownik i jako skazaniec polityczny, religijny i polityczny buntownik. A Józef z Arymatei, jak się okazuje, Ma odwagę. Idzie i prosi o ciało Jezusa Chrystusa. Mimo że należy do członków Wysokiej Rady. Idzie i prosi i otrzymuje. Piłat podarował mu, upewnił się ten setnik, który powiedział, prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym, teraz ten setnik zaznaczył, że już nie żył. I wtedy Piłat podarował ciało Józefowi z Arymatei. Ale największy dar otrzymuje Józef z Arymatei. Może za swoją odwagę, może za to, że był mocno wierzącym, ufającym Jezusowi Chrystusowi, że jest Zbawicielem, otrzymał ciało Jezusa Chrystusa. I jak słyszeliśmy, opis pogrzebu jest bardzo zwięzły. Tylko słyszymy tyle, że złożono go w grobie. Owinięto w płótna, przygotowano szybko i złożono go w grobie. Ale czy grób to był miejscem przebywania Boga na zawsze? Oczywiście, że nie. Tylko przez kilka dni. Trzeciego dnia Chrystus zwycięża. Trzeciego dnia Chrystus zmartwychwstaje. A więc trzeciego dnia Chrystus ukazuje, jak dobroć zwycięża zło. Zło nigdy nie zwycięży. Zawsze zwycięży Bóg, który jest dobrocią doskonałą. Amen.